Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Rycerski i chciałbym was dzisiaj też powitać w grze Roblox w trybie Hide. Ocenimy sobie dzisiaj 7 punktów, czyli rozgrywkę, czy mechanika gry jest angażująca, czy jest wystarczająco dużo rzeczy do zrobienia, czy jest łatwa do nauczenia, ale trudna do opanowania. Sprawdzimy to. Sprawdzimy również grafikę i styl, jakby po prostu jak to wszystko wygląda, tą plastyczność, dźwięki, czy nie są one przesadzone, czy po prostu jak one brzmią, ich barwy, to wszystko, optymalizacja i wydajność. Gram na, od razu powiem, PS5, bo na laptopie po prostu nie będę grał, bo mam za słaby sprzęt. No i tylko mogę na tym, więc raczej będzie mi działało to dobrze, ale to nie oznacza, że nie może być ścinek. I ocenimy również to. Ocenimy społeczność. Oczywiście jest to tak pół na pół, no bo wiadomo, że ciężko ocenić od razu całą społeczność tego po 20 minut odcinka około, więc no po prostu nie. System monetyzacji, czy po prostu Robuxy przeważają w tej grze, czy mając Robuxy macie dużą przewagę nad innymi graczami i czy po prostu Robuxy i pieniądze psują tą grę. No i unikalność po prostu, czy ta gra jest wyróżniająca się z czymś po prostu od innych gier i po prostu czy jest ona w czymś wyjątkowa, co też będzie właśnie przyciągać oko i po prostu tą chęć do grania. No i oczywiście na końcu ocenię ją od skali od 1 do 10. Podzielę się moimi tak jeszcze ogólnymi doświadczeniami. No i co? Chciałem tylko jeszcze przypomnieć o subiku, lajku i komentarzu, czy wam się ta gra podoba. No i też komentarzu o tym filmie po prostu. I co? Zaczynamy do oglądania. Będziemy teraz wchodzić na mapę. Głosuj, dobra. Mamy się ukryć. No dobra. Zróbmy to. Możemy pójść tutaj chyba na górę chciałbym. Po tych. O! Da się tutaj na szczęście. Może wejdźmy gdzieś tak najwyżej. Ale nie wiem w sumie. Dobra. Tutaj musimy zostać, bo ogólnie już grałem parę meczy. I działa to też tak, że jak jesteśmy gdzieś na najwyższym punkcie, oni od razu do nas lecą, bo nas widzą. Dlatego na początku najlepiej raczej właśnie siedzieć gdzieś w środku i potem dopiero wyjść na górę.
No i tutaj chyba gdzieś sobie pójdziemy. Tutaj widzę drabinę. Ciekawe, czy tu w ogóle ludzie są, bo tak w sumie się zastanawiam do tej lodówki. <laughs> Nie da się. A, dobra, już myślałem, że tutaj utknę, nie? No widzę. <laughs> Ale teraz będzie miał zdziwienie. Dobra. Musimy iść dalej. Ciekawe, gdzie w ogóle te stwory są. W ogóle ja nazywam je pudzianowskimi, więc jeśli... Po prostu nie obraźcie się, tak? <laughs> To jest po prostu, bo tak mi pasuje, tak mam skojarzenie z tymi postaciami. Takie wielkie napakowanie głowy z rękami, więc no. Pewnie widzieliście to na intro, bo pewnie to wstawiłem, więc no. Okej, idziemy tutaj. O kurde, poświetliło nas. Będzie trochę przypał. Dobra, w ogóle średnio teraz słyszę dźwięki, w sensie, bo wyciszyłem sobie. Ogólnie głośna ta gra, to mogę od razu wam powiedzieć, że gra jest dosyć głośna, ale jej dźwięki są dosyć i tak przyjemne. Właśnie już się bałem, że tutaj zginę, ale na szczęście nie. Ukryjmy się może tutaj pod tym statkiem, to nas nie zauważą. No i co? Pół godziny. Okej, no o kurde. Jak jest czerwony ekran, to no raczej wiadomo, że po prostu zbliża się jeden z tych pudzianów, więc no dobra, pójdźmy gdzieś tutaj. No jakby też trzeba trochę pochodzić. No tak to może być wtedy za łatwo w teorii. Bo ogólnie grałem, tam nie wiem ile zagrałem, chyba 2 albo 3 mecze. No to ogólnie powiem tak. Przyznaję, było bardzo ciekawie, ale ani razu nie udało mi się wygrać jako po prostu człowiek. Więc po prostu, no jest ciężko, nie? Ale no wiadomo, trzeba gdzieś pochodzić, pooglądać tej mapy. I ogólnie, jeśli chodzi o grafikę, no to grafika raczej jest prosta, ale mapy są bardzo ładne i dopracowane, więc to zdecydowanie na plus, duży plus. Okej, tutaj już nie wejdę, no bo jest... Znaczy, teraz mam takie zdanie, jeśli chodzi o te mapy, no bo to jest mój trzeci albo czwarty, no nie pamiętam, załóżmy, że trzeci po prostu mecz i no, o kurde, mam nadzieję, że to nie przyjdzie. To jest mój około trzeci mecz, no i stwierdzam po prostu, że mapy są tutaj bardzo ładne. Dobra, on idzie w tą stronę. Czy on? On chyba, tak, on leci w moją stronę centralnie. Dobra, musimy uciekać. Szybko, szybko uciekaj. Dobra. Kurde. A teraz się skupiam tak trochę. Nie! Nie, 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 nie! Boże. Dobra, trochę przerażające oni są. Nie, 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 proszę.
Śmierć. No dobra, no. Teraz możemy bić tą bombą, ale kurde. Jeszcze na końcu, pierwszy raz bym wygrał. Kurde. Masakra, szczerze. Znaczy, powiem tak, fajne to jest, ale <laughs> kurde, no miałem taką nadzieję, że akurat wygram i że pierwszy mecz będzie wygrany, ale dobra. Dobra, tutaj jest sklep. Jakąś mapę trzeba wybrać. To będzie chyba dobra, no. To są jakieś tabele, więcej zwycięstw i zabójstw. Ja jakieś będę na tej tabeli. No, tak szczerze to nie. Wątpię. Jeśli chodzi o to, jak się na razie gra i z moich poprzednich doświadczeń tej gry, no to jest to spoko. To jest... Chciałem powiedzieć, że trochę Natural Disaster, ale to by była za duża przesada. No zdecydowanie nie Natural Disaster, ale jest to dosyć angażujące, bo no ciężko po prostu wygrać, ale da się wygrać. Jest to dosyć dobrze zbalansowane, więc jeśli chodzi o to, to jest na pewno na duży plus. Muzyka no jest jakby wyciszona, to jej nawet nie mogę sprawdzić, no niestety. Więc no z tych punktów, które w sumie wymieniłem, to muzyka średnio mogę ją po prostu sprawdzić, tak? Tutaj wejdziemy sobie na górę, no bo jakby jak nie tracimy jakby obrażeń z upadku, to warto być na górze, ale to chyba się nie zawala, to wisi w powietrzu. No i tyle było z tego. Mam nadzieję, że tutaj nie wróci. Ale wiecie co? Ja bym poszedł na tą drugą wieżę, bo ona jest cała. Tylko tutaj jakoś... Nie, muszę znowu od dołu iść. Dobra, wróćmy tutaj. No i dobra. Idźmy do góry, bo to jakby to... Myślę, że bycie na wieży, na górze to będzie jedna z lepszych rzeczy, jakie można tutaj zrobić. Kurde, podświetla, to nie jest dobrze. To okej. Chciałem poczekać na dole, żeby nie wiedzieli, gdzie ja będę, mniej więcej. No ale jak już minęło, no to możemy sobie wejść. I będziemy patrzeć z góry, jak oni to robią. Okej, widzę tam tego pudziana jednego. Gdzie jest ten drugi? Tego drugiego nie widzę chyba. No. Nie wiem. A, tu jest! O kurde. Ale zniszczył. Nie, mnie nie widzi chyba. Więc git. Kurde, jak ta bomba spadnie do nas, to będzie trochę przypał, ale wątpię, żeby ona tutaj spadła. Raczej ludzie tak nie są zbytnio celni, bo jak tutaj gram dosyć dłuższy czas, no to raczej nie widzę, żeby ludzie <laughs> byli celni tymi bombami. Nawet oni nimi nie sterują, tak mam wrażenie, ale dobra. O kurde, a nie, tam sterują, to chyba niektóre są po prostu automatycznie, niektóre nie. Niektóre po prostu są tak rzucane, a nie wiem.
Ale z dwóch stron ogólnie jest wyrównana ta walka, będąc Pudzianem, no i jakby tu. Okej, tam na drugiej wieży też ludzie są, ale jakby tam jest bardziej może się spodziewa, że ktoś tam będzie, no bo no come on, jak patrzysz na tą wieżę, no to od razu masz, że ktoś tam może stać. No i już się nawet podświetliliśmy, nie? Więc no. W ogóle tu są te, jak włączysz to narzekanie, co jest na dole napisane, to wydają ludzie takie śmieszne dźwięki, mniej więcej takie trochę memowe, więc spoko, zawsze coś. Kurde. Chciałem zejść po prostu na drabinę, ale tutaj się tak nie da i po prostu spadłem. Będę się tak zawisał, żeby jakby nie widzieli mnie od góry. Kurde, gościu patrzy na górę. To nie najlepiej. Mam nadzieję, że tu nie... Dobra, idzie to. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Dobra. Dobrze, że tu nie ma obrażeń od upadku w teorii. Ale dobra. Oni... No trochę wolniej. O nie, on tu jest. Tu jest, no... No nie dało rady. No nie dało rady, jak już mnie tam zobaczył, no to już jakby... No po prostu nie miałem szans, tak? Jeśli chodzi o to, czy tutaj się zacina, nie. Tutaj nic się nie zacina, wszystko jest ładnie zrobione. Nie ma żadnych ścinek, nie ma żadnych problemów. Ludzi też nie brakuje, dosyć szybko te mecze idą, więc jeśli chodzi o to, to też jest jakby jak najbardziej spoko. No i co? No po prostu oglądamy to dalej. Musimy to jak najbardziej oceniać na bieżąco. Okej. Na tej mapie chyba nie grałem, ale nie wiem. Ja jestem pewien, od góry tak ciężko mi stwierdzić, tak szczerze. A nie, grałem, no. To był chyba mój pierwszy mecz w ogóle. Więc no, map chyba nie jest aż tak dużo, ale sądzę, że oni chyba będą tą grę aktualizować tak na bieżąco w miarę, więc no... Znaczy, mam taką po prostu nadzieję, tak? Nie jestem pewien w 100%, jak to będzie wyglądać z aktualizacjami, ale no, o kurde. Dobra. Aha, no ja, bo na początku się wszyscy podświetlamy. Zostanę tutaj i po prostu odejdę, jak to się skończy, nie? Jakby, żeby oni po prostu nie przyszli od razu do mnie, no bo to też nie będzie zbytnio super. Dobra, teraz możemy uciekać, tylko tu w ogóle jak nasza postać tak jakby śmiesznie biegnie trochę. No ale dobra. Idziemy do góry. W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale jest trochę lepszy dźwięk, bo <laughs> zainwestowałem w mikrofon. Wow. Dobra, teraz No, tutaj? A, nie zauważyłem go nawet, no dobra. I teraz wam pokażę, jak to jest być pudzianem. Właśnie to tak mniej więcej wygląda. I tu. To jest spoko. W ogóle ile ich jest? Mam wrażenie, że oni się po prostu do jakiegoś czasu to tak wygląda, że jest tam właśnie minuta czy ileś tam na to, żeby oni pozabijali ludzi. Oni się potem jakby respią jako ci pudziani i po prostu jakby pomagają. Ale jeśli minie jakiś tam czas, to wtedy jak ludzie giną, no to po prostu albo jako bomby będą, albo nic, nie wiem, coś takiego. Okej, no potwory wygrywają, no zdecydowanie tam dużo ludzi jakby... Gościu dobrze na początku to rozegrał tak, że praktycznie od razu wygrał. No ale to już jakby zależy od ludzi, jak grają. Jak patrzyłem, ile ludzi w to gra, to nie było jakiejś niesamowitej liczby, więc jest to, nie wiem, czy to jest świeża gra, tak szczerze. Nie sprawdzałem nawet chyba tego na YouTubie zbytnio. Ale jak zagrałem w tą grę po prostu, to uznałem, że jest ona dosyć fajna i że warto spróbować w nią zagrać i tak ocenić dogłębnie. O kurde, my się trafiliśmy, nawet nie zauważyłem. No dobra. Pozwól im się schować, oczywiście. Ja jestem idealny, jestem mocny w tę <laughs> grę. W ogóle uwielbiam te filmiki na początku właśnie z tych. Jak on się wbija. Znaczy, że to jest taka postać trochę przerażająca, ale z taką głową, że mam trochę bekę z niej, jakby gościu miły, ale jednak pudzian, no nie wiem, jak to nazwać. Okay, no ten gościu zbytnio się nie ukrył, no. To nie było najmocniejsze. Dobra, czy ktoś tu będzie? Tu raczej bym tak nie sprawdzał normalnie, ale kto wie, nie? To się, jakbym się chował, to bym raczej tutaj nie przeszedł, o, tak bym bardziej powiedział. Okej, no nikogo tutaj nie widzę, więc no polećmy gdzieś indziej. Może polećmy tam, gdzie my byliśmy na początku, więc no, dobra, lećmy tutaj. Ogólnie jako pudzian jesteś no zdecydowanie szybszy, dużo szybszy od graczy. Tylko oni mogą jedynie uciec i tak, jeśli jest dużo zabudowań, nie? Ale no, to jest strasznie dużo. Aha! O kurde! A to jest wielka przepaść na dół, to nawet nie wiedziałem. Myślałem, że oni mają jakieś piwnice i coś, co nie można zniszczyć, ale tu chyba prawie wszystko da się zniszczyć. No cóż. Idźmy dalej. O, ludzie się podświetlili. To pójdźmy do jakiegoś tutaj najbliższego mniej więcej i zniszczmy ich.
Okej, no ten gościu nawet się nie ruszał. <laughs> On już się po prostu poddał. On już miał dość życia, mam wrażenie. Idźmy dalej. Idźmy, lećmy, bo to nawet nie idzie. On nie ma nóg. Pudzian nie ma nóg w tej grze. Szalone, tak szczerze, mega szalone. Pół godziny. Półtora minuty mamy. Raczej nie wiem w sumie, czy zdążymy. Chyba da radę, ale nie jestem pewien. Wszystko wyjdzie w praniu, tak. Kolejny poszedł. To się tak dużo dzieje, że <laughs> ja mam jedną myśl w głowie, dzieje się drugą i po prostu ciężko to od razu skomentować, nie? Tak szczerze. Jakby staram się grać tutaj dosyć dynamicznie i jak najlepiej, dlatego no po prostu tak to działa. Ale no po prostu gram tak, jakbym grał po prostu, gdybym nie nagrywał, żeby po prostu dać największe odzwierciedlenie tego, jak ta gra wygląda. No i jak po prostu się w nią gra, tak? No po prostu recenzja jak recenzja. Okej, tutaj się trochę przyblokowałem, ale dobra, udało się wyjść, no bo może rozwalać każdą ścianę, to jest Pudzian, tak? Nie bez powodu tak go nazywam. To jest po prostu koksik i szefuncio, jakich mało, nie? No, ale ci, co się ukrywają, to w sumie ciężko czy nazwać ich kozakami, czy nie. Jak my gramy, to tak, ale jak jesteśmy Pudzianem, no to już nie są kozacy, tak? No raczej proste. Raczej proste. No, kryjówka okej, ale po prostu podświetliło nam go, więc no. Cóż, nie wyszło ci. 18 sekund, no to... Okej. No tam na drugiej stronie jest jakiś gościu. Czy zdążymy? Proszę, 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 proszę. Tak! Zdążyliśmy! Wygraliśmy to. Bardzo mi się podoba. Ile zgarnęliśmy? Nawet nie spojrzałem chyba. Ale mamy dużo pieniędzy, 1437. Nawet nie wiem, na co to wydać. I nie wiem jakby co tu, na co można to wydać, no bo... Kurde, nie wiem, nie sprawdzałem tego w sumie nawet. Ale na pewno to sprawdzę jeszcze, jak sklep wygląda. Jeśli chodzi o... Bo to sprawdzałem przed nagraniem. O same Robuxy, no to one nie dają ci w sensie przewagi nad graczami, ale mogą dać ci po prostu większy fun, bo możesz mieć większą na przykład szansę na bycie potworem albo coś w tym stylu, nie? Więc jeśli chodzi o to, no to jedynie w takim stopniu Robuxy ci pomogą, więc w sumie jest to nie najgorsze, patrząc na to, jak w Robloxie Robuxy działają na wszystkie gry, no to jakby jest to wiadome, że jak nie psuje ci, jakby jak psują ci robuxy gry, no to jest aż mocne. O, <laughs> uwielbiam po prostu te dźwięki, nie? Naprawdę, one są cudowne. Kurde. Nie, no raczej tutaj nie zlecą teraz. No, za wcześnie. O 11 zabójstw. Tu w sumie dałoby się w teorii ukryć. Przepraszam. W teorii dałoby się ukryć. Ale nie. Raczej tutaj nie zostanę. Dziura była. A co za gościu uciekał? Oni tu są? Nawet nie wiem. No mówię, tu szczerze ledwo to słyszę. Ja jakby miałem głośniej grę. <sighs> Okej. No dobra, oglądajmy dalej. Okej, no super gameplay. Nie no, mi się tak na przykład by nie chciało grać. Znaczy, jakby, no spoko, nie? Ale ja wolę dynamicznie po prostu uciekać, choć ciężko uciec od nich. Jak cię znajdą, no to po prostu już musisz mieć super farta, ale to dobrze. O to chodzi, że jak to jest schowany, no to czym lepiej się schowasz, a tym lepszy masz wynik, tak? Więc dobrze, a ucieczka jest po prostu takim czymś pobocznym, co możesz po prostu zrobić, jeśli ci się uda fartem, więc jedynie tak, nie? Więc no spoko. Mechanika jest jak najbardziej dobrze wyrównana. O, tutaj gościu <laughs> ucieka, dosłownie walczy o swoje życie, ale nie uda mu się, nie ma szans. Już się rozsypał. No niestety. Ale tu wszystko. Ogólnie średnia jest ta mapa. Wolę tą poprzednią mapę, ona była moim zdaniem ciekawsza. Najwięcej można było się chować i ogólnie ładniejsza była, ale to akurat kwestia osobista, jak ja to oceniam. A tutaj jest jeszcze ten poprzedni gościu, co na początku go widzieliśmy chyba, więc no. No, ludzie na dole się chowają, bo tam chyba tak najlepiej, najskuteczniej się chować. Dobra, rzućmy sobie bombę do nich. Oni tu byli? Chyba tu... A, tu. Dobra. Musimy ich zniszczyć. No jak ja przegrałem, no to oni już nie mogą wygrać, no przecież to oczywiste, tak? Nie pomogę im. Pomogę potworom. Kurde, no nie mogę do nich dolecieć teraz, bo nas tak wywala tą bombą daleko. No proszę, proszę, proszę. No nie. Musimy gdzieś indziej chyba znaleźć miejsce, nie wiem. Ciężko mi... O! Tu jest gościu, on już nie ucieknie. No. Dobra, lećmy dalej. W ogóle ta bomba na początku tak nie spada, ona tak bardziej, mam wrażenie, zatrzymuje się w miejscu. Więc, no, to nawet można widzieć. Okej, spadnijmy sobie tutaj. O, podświetlili się, dobra. Gońmy ich. Tu, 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 tu.
Kurde. Dobra, lećmy do niego, lećmy do niego, lećmy do niego. Zniszczmy mu tą grę, zniszczmy tą grę. On nie wygra, jak albo przez Pudziana, albo przeze mnie. I potwory wygrały. Znaczy w teorii nie byłem w potworach, ale jak ja nie wygrałem, no to już po prostu lepiej, żeby potwory wygrały, tak? <laughs> Uwielbiam te dźwięki, po prostu one są tak cudowne. W teorii jest to na plus na grę, ale no to jest akurat kwestia, że po prostu uwielbiam memy. Więc no. Ta mapa mi się ogólnie podoba. Zimowa Twierdza, nie grałem jej. Tak mi się wydaje. A więc w sumie w teorii mógłbym spróbować, ale no i tak większość decydowała się na tą mapę, więc jakby nie dało się. Znowu ja? Kurde. Nie gadajcie, że ten jeszcze będę miał tak, że cały czas będę Pudzianem, a to tak średnio. Ale dobra. Chociaż w sumie rzadziej właśnie ludzie są tymi Pudzianami, no bo no mniejsza szansa na to, to w sumie może nawet ciekawiej, <laughs> nie mam pojęcia. No ale dobra. Zniszczyć wszystko. Dobra, ja bym w ogóle to grał jako ostatnią grę. Ale nie wiem, zobaczmy jeszcze. Okej. No tutaj rozbijemy bank ludzi, nie? Rozbijemy bank ludzi. No nie ucieknie, jeszcze dwóch naraz. <laughs> Napatoczył się po prostu. Zobaczmy może gdzieś tam właśnie u góry. Zróbmy tak, żeby oni nie dali rady wejść po prostu na tą wieżę i zrobili moją taktykę. Dobra. Zniszczmy tutaj, dobra. I drugą też najlepiej. Żeby nikt tam nie wchodził, bo wtedy trzeba specjalnie lecieć do góry i marnować czas. Dobra, tutaj ktoś jest? Nie widzę nikogo, więc raczej nie. No i co, jedziemy tam dalej gdzieś. Nie no, ładnie, ładnie tutaj wszystko wygląda. Podoba mi się. <laughs> On jest śmieszny, są te głowy bardzo, ja je uwielbiam. Kurde, przyblokowałem. To jest jedynie irytujące jest jako, chciałem powiedzieć, Bóg. Jako Pudzian, to, że tu tak łatwo mega się przyblokować o najmniejsze rzeczy, nie? Ale no właśnie o to chodzi. Dlatego najlepiej ogólnie jak lecisz spamować atakiem, żeby po prostu no cały czas niszczyć i tak naprawdę nie będzie się blokował, ale ja po prostu no nie lubię tak spamić przyciskiem, bo dla mnie jest to trochę tak psucie gry, w teorii powiedzmy, więc jakby no powiedzmy, że taki Pudzian po emeryturce, no to nieźle sobie działa, ale nie no. No na tej wieży już raczej nikogo nie będzie, patrząc na to, jak ona jest bardzo zniszczona. Coś tu będzie? Nie wiem, nie widzę nikogo. Ofiary, dwie osoby wygrały. Kurde, dobra. Dobra, to chyba teraz zagramy sobie ostatnio, bo to było bardzo szybkie. To bardzo szybko, bardzo szybko mijałem po prostu te mecze, więc Najbardziej. A to są dwie osoby, które można jakby dać im lajkacza. Nie wiem, chyba tak. I coś tam wtedy dostaniemy. Ja tego nie robię, bo mi się nie chce. Ale jak ktoś chce, no to można coś tam zdobyć po prostu przez jakieś inne rzeczy. No ale tak tutaj na wszystko starcza, więc tutaj się po prostu wchodzi i się bawisz. Nie potrzebujesz żadnych pieniędzy ani nic. Po prostu się bawisz. Jesteśmy teraz w kosmosie. Nie grałem na tej mapie, chyba. Mówię, nie pamiętam jakie ja. No znowu jestem? Masakra. Dobra, może ja wam to po prostu przyspieszę jakoś, żeby nie było, że cały czas będę teraz grał jakby tym Pudzianem, więc jakby no. Ale gra Pudzianem jest fajna, tylko że no jakby ile można, nie? To jest trochę już <laughs> za bardzo. Ale dobra. No i dobra. Ogólnie tak. Stwierdzam po wszystkich moich punktach. Pierwszy punkt, czyli rozgrywka. Czy jest to angażujące? Jeśli miałbym ocenić to od 1 do 10, wskazałbym to 5 lub 6, bo o ile jest to angażujące, no to też nie zachęca do tej angażacji aż tak bardzo, ale no da się bardzo dobrze tutaj bawić, ale to już tak gra bardzo do tego sama w sobie nie zachęca, sam byś musiał, więc to tak bardziej 5. Grafika i styl artystyczny, znaczy po prostu jak to wygląda, tą plastyczność też, no to oceniłbym ją tak na około 7 na 10. No bo oczywiście wygląda to bardzo ładnie, mapy są cudowne, oprawy, wszystko tutaj działa dobrze, ale no wiadomo, nie jest to też jakiś, nie wiadomo jak to pięknie nie wygląda, no bo po prostu są to klocki, a jak wiadomo teraz są gry, które naprawdę cudownie wyglądają w Roblox, więc konkurencja jeśli chodzi o grafikę, no to jest duża, ale na stare czasy no to dałbym 10. Jeśli jeszcze by nie było tych wszystkich takich grafik i w ogóle, no to dziesiątka. Optymalizacja, wydajność, no to myślę, że to tych dziewiątka, dziesiątka. Dziewiątka mówię dlatego, że po prostu no, nie grałem tego na innych platformach, ale po prostu nie zacinało ani razu, nie było przycinek. Jeśli jakieś zaobserwowaliście, no to bardziej myślę, że przez nagranie, a nie przez jakby samą grę. No bo w grze nie zaobserwowałem żadnych ścinek, żadnych takich nieprawidłowości, jeśli chodzi o mechaniki, więc akurat to bardzo dobrze. Muzyka, dźwięk, no muzyki średnio mogę ocenić, no bo nawet ja nie lubię muzyk w Robloxach, ale raczej nawet nie wiem, czy tam jest muzyka jeszcze. Ale dobra. Dźwięki no są spoko, nie? Nie są niczym szczególnym. Od 1 do 10, no to dałbym po prostu szóstkę lub siódemkę. No bo po prostu są ok, ale nie są niczym niesamowitym. Społeczność, nie wiem, w sumie ciężko to określić, dałbym ogólnie tak szóstkę, siódemkę, niczym się nie wyróżnia, ale też nie są to jacyś źli gracze, więc szóstka będzie idealnie. System monetyzacji. No nie, tutaj dziesiątka, dziesiątka, bo naprawdę nie psuje tutaj gry w żadnym stopniu monetyzacja, ale też nie jest ona bezsensowna, więc po prostu możesz mieć trochę większy fun przez grę, jakby z monetyzacją i po prostu płacąc, ale nie musisz i tak będzie się dobrze bawił, więc jakby no, moim zdaniem super. Unikalność. No, tak w miarę dobrze się wyróżnia. Nie widziałem jeszcze ani żadnej, ani jednej po prostu takiej gry, która byłaby w takim stylu. No i jest też pod jakimś względem nieraz też zabawna właśnie przez te dźwięki w ogóle. No i same te właśnie te pudziany są takie dosyć moim zdaniem komiczne, ale to już kwestia jakby wasza, jak wy to ocenicie. No i ogólna ocena tej gry ode mnie siódemka, bo bawiłem się w niej bardzo dobrze. Tylko też nie ma nic tam takiego super zaskakującego i sądzę, że jakbyście pograli sobie powiedzmy tydzień, no to już raczej wam się by tak raczej na pewno już znudziło. Ja ogólnie tak raczej więcej niż 2 godziny bym raczej nie grał w ten tryb, jeśli chodzi tak o dziennie. No bo też nie wciąga aż tak bardzo. Ale jest on dobry, dobrze zrobiony, no i trochę pomysłowy, bo też właśnie nie widziałem tego na rynku. No i co? To tyle. Końcowa cena 7 na 10. I co? Zostawcie lajkacza, subka i skomentujcie tą grę. No i właśnie filmik. Jak waszym zdaniem to wszystko wygląda. No i co? Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!